Witajcie kochani w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś przygotujemy sobie pyszne flaki. Przepis ten na pewno przyda nam się przed zbliżającymi świętami Wielkiej Nocy. Dokładna lista składników będzie podana w opisie filmu. Mam tutaj kilogram wołowych flaków przepłukanych ciepłą wodą i trzydzieści deko mięsa wołowego bez kości pokrojonego w drobniusieńkie kawałeczki. Wszystko razem przekładamy do garnka, zalewamy wodą i obgotowujemy. Jeżeli się, jak się obgotuje, wylewamy z powrotem na sitko i dopiero będzie prawidłowe gotowanie. Flaki mamy już przepłukane i zalane świeżą wodą. Nasze flaki się gotują, my przygotujemy sobie włoszczyznę. Mamy tutaj trzy marchewki, jedną pietruszkę, jedną ćwiartkę selera i jedną małą cebulę. Wszystko zetrzemy na tarce na grubych oczkach i dołożymy do naszych flaków. Do naszych flaków dokładamy utarte warzywa i wszystko razem będziemy gotować do miękkości flaków i mięsa wołowego. Gdy nasze flaki są już prawie miękkie, dodajemy do nich łyżkę soli, całą przyprawę do flaków, łyżkę słodkiej papryki, jedną trzecią łyżki ostrej papryki, dwie łyżki majeranku i pół łyżki pieprzu czarnego. Gotujemy do całkowitej miękkości naszych flaków. Teraz zrobimy zasmażkę do naszych flaków. Na rozgrzany olej wsypujemy cztery łyżki mąki i mieszamy, przesmażamy do momentu, aż mąka będzie lekko brązowa. Gdy nasza zasmażka jest już leciuteńko zbrązowiała, przelewamy ją do flaków. Wszystko razem mieszamy i gotujemy jeszcze około dwie minutki. Prezentują się nasze gotowe flaki. Jeżeli filmik Ci się spodobał, daj łapkę w górę, wciśnij subskrypcję i dzwoneczek, a wtedy na pewno żaden film Cię już nie ominie. Na dzisiaj serdecznie dziękuję, życzę smacznego i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!